Wieloryba teraz jest na szczycie łańcucha pokarmowego. Rękawice... Nie, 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 tamto zostaw. Te wilki nawet nie są groźne w stadzie. No. Dwa ciosy i nie ma wilka. A, tu jest wejście. No. O, co tam jest? Cyklop. Wow. 1200. Xiaomi. Mięso armatnie, a nie przeciwnik. No i kolejne. Co, on umalował sobie usta? No, mam pomalowane. Podziękuję. Dobra. Czary zostawiam, bo pewnie mam je sporo. A i tak z większości nie korzystam. Co najwyżej trochę z leczenia. A najwięcej właśnie to tylko z tych, co mam i przyzwania.
O. O. No ładnie. Jeszcze na czempiona się nadziałem. Który się rzucił na maga. Dezintegrator Sorkona. Dziękuję, osiołku. Widzisz, jednak potrafisz być czasami miły. On mi. Napastować owce, a nie mnie. Bo przerobię na dywanik. O, bomba. Ech, gdzie jest odstraszacz komarów, kiedy go potrzebujesz? O! Coś ciekawego wypadło. Dobra, to coś trzeba wywalić już. Dobra, to można wywalić. Inteligencja... Jest. Fajne, ale dlaczego aż tyle? Moi ledwo co z inteligencją przędą.
Nawet nie doszli do 30. Żaden chyba nie dotarł. Dziękuję, że wywaliłeś. O! Czyżbym trafił? Powiedzcie, że tak. Powiedzcie, że to nie jest kolejny opuszczony dom, tylko dom kupca. Nie, to kolejny dom z zadankiem. Pewnie. Ta. No, ale jak ty coś kupić? Bomba. Aha, już widać chyba, z czym będziemy miał do czynienia. Dobra, co tu mamy? Poza drzewem łażącym? Nic. Dobra, chyba to nie był taki kupiec. Ale ponoć gdzieś chyba w pobliżu jest. I znajdę drugi domek. Dużo skrzatów tutaj. O, jest. Kurde, ale to mało, na mapie tego nie widać.
Dobra, podejmuję się tymi, żeby nie przeszkadzali. Osioł nie podejdzie. No, sio, sio. No, chyba tutaj jest chęć jakoś mu tak. Jakoś mu tak. No.
You've not traveled in the best circles, but there can be some margin in lower-end goods. My assistant and I have just finished with a party of foolhardy sorcerers who were found up the road near the temple. There were a few items among their effects that might be of interest, but we've yet to get the unfortunate odor off them.
O.
Surely that won't be a problem for people of your station, hmm?
Chyba nie, ja łaziłem po bardzo gorszych miejscach. Okej, widać. Kupiec. Dobra. O. Nowe zaklęcie, nowe księgi czarów. Dobra. Ja porobię zakupy i się widzimy za chwilę. Więc do zobaczenia za chwilę.